Witam na moim kanale. Dzisiaj przygotujemy sałatkę z zupek chińskich i kurczaka. Zaczynamy. Do przygotowania sałatki z zupek chińskich potrzebujemy warzywa, będą to jeden pomidor, pół ogórka zielonego, papryka czerwona najlepiej, bo fajnie będzie wyglądał wtedy kolor, i dziesięć deko sera żółtego. Wszystko tniemy w kostkę. Pół kapusty pekińskiej, majonez, dwie zupki chińskie, u mnie to są yy, z Vifona złoty kurczak i pierś z kurczaka jedna, średniej wielkości. Zaczynamy. Zupki chińskie zalewamy oczywiście wrzątkiem. Nie trzeba całych, tylko trzeba co jakiś czas przemieszać. Przykryjemy talerzem, przemieszamy kilka razy. Pierś z kurczaka tniemy w kostkę i smażymy na przyprawie gyros z dodatkiem soli albo jarzynki. Pierś z kurczaka pokrojona już jest w drobną kostkę, około tak centymetr na centymetr. Przyprawimy teraz pół łyżeczki soli, damy łyżeczkę kebab gyros przyprawy, u mnie akurat z Prymata, i łyżeczkę czosnku granulowanego. I tak przyprawione przemieszamy i będziemy zaraz smażyć. Na patelkę wlałam łyżkę oleju, olej się rozgrzał, więc wkładamy pierś kurczaka i smażymy na złoty kolor. Może nawet się troszkę przypiec mocniej. Mięsko się ładnie przesmażyło, więc dodajemy do warzyw i sera. Makaron przestygnął. Możemy go troszkę teraz przesiekać, żeby nie był taki długi. Można dać oczywiście bez siekania, ale fajniej będzie się nabierał, nie będzie się tak ciągła ta sałatka. Kilka razy po prostu przesiekamy i kapustę pekińską poszatkujemy dość drobno i dodamy wszystko do naszej sałatki. Makaron dołożony. Oczywiście ja nie miałam wody w makaronie, bo dałam dosyć mało wrzątku, więc ten makaron wpił całą tą wodę. Jeżeli jest tam jakiś ten rosół, to trzeba go po prostu odcedzić, ten makaron, przez sitko. Kapustę ponacinałam wzdłuż i teraz jak najcieniej ją szatkujemy, żeby fajna wyszła, drobniutka.
Sałatkę przełożyłam do większej miski. Dodajemy kapustę pekińską. Dodajemy sól, około pół łyżeczki, niecałe, płaskiej łyżeczki oczywiście, pieprzu, jedną szczyptę większą i dodajemy jeszcze dwie łyżki majonezu. Wszystko łączymy. Sałatka już jest gotowa, wszystkie składniki wymieszane. Wyszła naprawdę pyszna. Jeżeli podobał Ci się przepis, daj łapkę w górę, subskrybuj mój kanał. Zapraszam po kolejne przepisy w każdy wtorek i piątek. Do zobaczenia!